Są z nami dzisiaj organizatorzy tego wydarzenia, czyli prezes Stowarzyszenia Polska Piłka Ręczna Hubert Czwarno
Dzień dobry.
oraz prezes Fundacji Akademia Sportu, były reprezentant Polski w piłce ręcznej Artur Siódmiak.
Dzień dobry.
Jest z nami również pani rzecznik Ministerstwa Sportu, pani Katarzyna Kochaniak.
Tak jak Paulina wspomniała, ja reprezentuję Stowarzyszenie Polska Piłka Ręczna. Nasze stowarzyszenie powstało w 2013 roku i jest ono kontynuacją działań, które wcześniej zapoczątkowali moi koledzy, którzy już od ponad 5 lat organizują turnieje Mistrzostw Polski w piłce ręcznej plażowej. Byli oni prekursorami w Polsce wśród organizatorów, którzy zaczęli organizować turnieje zaliczane do klasyfikacji European Beach Handball Tour, do klasyfikacji EBT, czyli takiej Ligi Mistrzów na piachu. Idea powiększenia skali, rozmachu i wyjścia do szerszej publiczności powstała w tamtym roku i od roku 2013 prężnie działamy na tym, żeby piłkę ręczną plażową coraz bardziej propagować wśród zwykłych ludzi, wśród sympatyków szczypiorniaka tego tradycyjnego na hali i nie tylko. Dzięki wsparciu firmy Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo w tym roku nam się to udaje w bardzo, bardzo fajny sposób.
Witam Państwa. Gwiazdorem nigdy nie byłem, ale miło mi, że takie pochlebne słowa słyszę z Twoich ust. Fajna idea, proszę Państwa, to jest tak, że w sezonie letnim chcieliśmy razem ze Stowarzyszeniem Polska Piłka Ręczna zrobić dwa ciekawe turnieje o dłuższej randze, bo ostatni, który będzie w Gdańsku 1-3 sierpnia, jest ostatnią eliminacją Mistrzostw Polski. Tutaj mamy w Warszawie przedostatnią eliminację. Dobra organizacja, przygotowaliśmy wiele atrakcji, stadion na 800 osób, dwa boiska, dużo strefy gastronomicznej, także myślę, że warto będzie przyjść. Jeśli chodzi o samą imprezę, na pewno piątek, czyli letni kamp, drugi już w tym roku, organizowany przez Fundację Akademii Sportu dzięki między innymi wsparciu firmy PGNiG i Ministerstwu Sportu i Turystyki.
Choć piłka ręczna plażowa w Polsce nie jest tak popularna jak chociażby w Chorwacji, Hiszpanii czy w Brazylii. Brazylijczycy są mistrzami świata w tej dyscyplinie. To udało nam się w Polsce zorganizować największy turniej w Europie. Turniej warszawski ściągnął najwięcej drużyn z całej Europy. Będą u nas drużyny ze Słowacji, Niemiec, Holandii, Węgier i różnych ościennych krajów europejskich. Na dzień dzisiejszy jest to Drużyn zarówno męskich, jak i żeńskich, więc możemy się poszczycić, że w kraju, w którym piłka ręczna plażowa jest dyscypliną niszową, organizujemy turniej największy, którego zazdroszczą nam wszyscy w Europie zaangażowani w piłkę ręczną plażową. Chcielibyśmy oczywiście podziękować naszym sponsorom, bo tego nie zrobiliśmy. Tak jak wspominałem, firma Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo jest sponsorem tytularnym całego turu i tutaj wielkie podziękowania dla tej firmy. Wspierają również nas Totalizator Sportowy, wspiera nas marka Accor Hotels ze swoimi hotelami Ibis, wspiera nas KFC, zarówno w Gdańsku, jak i w Warszawie. Wsparcie oczywiście od Ministerstwa Sportu i Turystyki otrzymujemy.